Historia C J'a. Jakie to ja miałem chujowe życie. Za chwilę wam wszystko opowiem. No więc, urodziłem się w Liberty City. Wszystko szło idealnie. Ale ze Sweetem postanowiłem, że założymy szkolny gang Grove Street. Założyliśmy. To była szkoła P S P no sześćdziesiąt dziewięć w tym, w Liberty City. Kible, kurwa, petardy, dźganie nauczycieli, zajebiście było. Aż do momentu jednego. Zostałem w Liberty City, a Sweet pojechał na Grove Street. Ja musiałem biznesy, biznesy załatwić w Las Venturas. Czekajcie, łyka wezmę na odwagę. No i... No i później tam słyszałem, że, że umarła mi matka. Bolesława. Bo kurwa, bala, dwóch balasów, Zdzichu, Zdzichu, yy, to była jedna puk, yy, pupcia męska i druga pupcia damska, Zdzichu i Jolka, i no i jeszcze był Madej, czyli trzech, zajebali mi kurwa Bolesławę.
Madej. A rozjebałeś mu dom Madejowi.
No i nie mu rozjebałem dom za karę. Ale to nie koniec zemsty. Wróciłem na Grove Street. Kurwa, tam TikTok panował, wszystko naraz, kurwa się żyć nie dało. Nic w ogóle, nic. Cringe'u było, o, tyle było cringe'u. Tyle było cringe'u, tyle, wyjebało poza skalę cringe. Tyle TikToków i tyle rzeczy. I był kurwa gang balasów, czyli w stronie i Wagosi Śródmieście. No więc kurwa co? No jest. Yy, no więc... Powiem tyle. Musieliśmy to wszystko odbudować. Było ciężko, było... Czekajcie. Musie, musieliśmy kurwa tak. Włamać się drugi raz do Madeja i zapierdolić mu pieniądze, ponieważ znaleźliśmy żyletki, że on się w ogóle ciągnął depresję. Ym, potem jeszcze musieliśmy oczywiście... Czekajcie, gdzie to było? Wpierdolić się do Jezuska. Ale to tylko dlatego, że ten cały Jezusek to był kurwa bidupa. Ten, który trzymał bidupę, nie? I musieliśmy się tam włamać, bo on kurwa tam miał tyle kasy, że... O, ja pierdolę! No to co? Zabraliśmy mu ten hajs. E, łyk na odwagę.
Bo musieliśmy zabrać ten hajs. I kupiłem za to kurwa dom w San Fierro. I jeszcze był taki policjant, zamknij pizdę! Jeszcze był taki... Kur... Podwójnie kurwa, poważnie. Był taki jeden policjant. Zwał się... Był to kurwa ten. Syn Madeja. Rozjebaliśmy mu chatę. Rozjebaliśmy mu chatę, nie? Wszystko było naprawdę zajebiście, dopóki ten cały ten Penny, czyli kurwa syn e, tego, czyli syn Madeja się nie wkurwił. Szukał nas po całym mieście. Czekajcie. Tego się to za nie widzę. Muszę tak odpalić, sorry Sebiksy. Essa się zasrowam na ryj. No i co, byłem w tym San Fierro, nie? Wszystko było zajebiście. Do jednego momentu. Kurwa... Przyjechał ten Feny. Idzie ktoś? Przyjechał ten Feny. No i kurwa co? Powiedział, że jestem dziwką i daję dupy. No to mu wyjebałem w orbitę w ogóle. On się wkurwił, jeszcze, jeszcze bardziej mi chciał zajebać, ale ja mu się nie dałem. No i później słyszę, że mój brat jest w więzieniu, kurwa, czyli w P S P sześćdziesiąt dziewięć, tam kurwa w Gułagu. I musiałem go wyciągnąć stamtąd, nie? Bo tam nauczycielka była. Taka jedna szmata, która go więziła. No ja pierdolę! No i ta jebana nauczycielka więziła go kurwa bardzo długo, nie? No i co? Ja założyłem biznesy, robiłem kurwa co chciałem, miałem kurwa życie w luksusach. Miałem życie kurwa w luksusach. A ten chuj strzelił. Dostałem wiadomość od y, takiego hakera, który się zwie kurwa Torino, czyli Mefkoka, że kurwa Sweet, że kurwa Sweet, yy, że Sweet kurwa wychodzi, nie? No to przyjechałem po niego, jak się wkurwił, to kurwa dopiero. Słuchajcie.
Mówi mi takie coś. Gdzie ty kurwa byłeś? Ja mówię mu. Robiłem biznesy, zapożył na bank, takie rzeczy, a ten bank to był dom Madeja. I kurwa co? Zawiozłem go do Grove Street. Było wszystko zajebiście, przejęliśmy tereny i mamy teraz kurwa życie zajebiste. A ja mam życie chujowe. Zajebiste i chujowe. Tyle. Siema.